Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Testowaliśmy już chyba wszystkie generacje Micry, chociaż tej pierwszej, zupełnie pierwszej nie testowałem. Ta jest chyba druga, jeśli się nie mylę. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. No i popatrzmy, co tu słychać. Właściciel nie zna historii auta. No tu mamy stal, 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 stal. I na dachu też stal. Dzięki, trzymajcie się.